No dobrze, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Słuchajcie, o chwileczkę, tylko kurier coś przysłał. Dziękuję bardzo. To może zajmie- zajmiemy się tym od razu. Zobaczymy, co tutaj dostaliśmy. Wow, Plichta. Plichta samochody dostawcze. Zaproszenie szanowny pan Piotr Wiśniewski wraz z, z Rafałem Grabowskim. Drogi klienci, już od dziesięć lat, odkąd tworzymy historię Plichta ta, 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 samochody dostawcze. Z tej okazji chciałem Was zaprosić na moje urodziny. Wyjątkowe spotkanie, pełne dobrej energii, wspólnego świętowania. Nie zaprzątajcie sobie głowy prezentami, no takie zaproszenia to lubimy. Chociaż bardzo je lubię, wystarczy, że przyjdziecie, będziecie się dobrze bawić. Do zobaczenia, Plichta, samochody dostawcze. Impreza odbędzie się w Zamku Gniew, czyli już tam byliśmy z Rafałem, robiliśmy premierę nowego, nowej co? Kalifornii. E, będziemy się... Wow. Dziękujemy bardzo e, całej kadrze kierowniczej, szefostwu e, salonów Plichta. Na pewno będziemy. Nie liczy się to, ile mamy lat, ale ile chwil potrafimy przeżyć w dobrym stylu. Piękne podsumowanie, także słuchajcie. Na pewno będziemy, bawimy się e, i pozdrawiamy Michała, Planeta Lewobrzeże. Też tam będziemy. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.